E, witam Was, Skorpiony. E, to jest dla Was czytanie na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co się będzie u Was działo. Co się będzie działo w październiku u Skorpionów w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dla Skorpionów. Ok. Sytuacja, król pucharów. Wyzwania. Cesarz. Przyczyny. Mag. Przeszłość. Trójka mieczy. Do czego dążycie? Dziewiątka kijów. Ok, i jeszcze coś tutaj nam wypadło. Ósemka mieczy. Co nadchodzi? Co nadchodzi dla skorpionów? Najbliższa przyszłość. Siódemka kijów i paź, pucha, y, paź kijów. Wy w tej sytuacji. As mie-, y, pentakli. Co się dzieje dookoła? Świat i dziewiątka mieczy. Czego nie widzicie? Królowa kijów. Potencjalny wynik. Paź pucharów. Ok. Pod spodem mamy dziewię-, dziesiątkę, e, dziesiątkę kijów. Ok. E, myślę, że skorpiony, e, mm, mają coś interesującego na oku i, e, odcinają się od czegoś, co było rozczarowujące. E, Twoja energia, myślę, że to w ogóle już jest, jakby sprawa jest na tapecie. I, e, ten miesiąc pokazuje skierowanie się właśnie ku temu nowemu, e, kierunkowi, ale takiego, mm, takiego, e, mm, dobitnego e, powiedzenia nie przeszłości, trzymanie się również w ryzach, żeby się tak jakby, żeby się nie, nie ugiąć. E, jest tutaj sporo takiego właśnie nieugiętości, e, dyscypliny, e, odwracania sobie, <laughs> że tak powiem, wzroku, żeby nie patrzeć na coś i mocne takie właśnie skierowanie na to, że realizuję swój jakiś plan, ponieważ pamiętam, jak bardzo coś mnie rozczarowało, więc tak jakby nie ma powrotu. I teraz albo mamy do czynienia z osobą, która właśnie ten e, e, cesarz, która również jest bardzo silna tutaj, albo mamy, albo właśnie to postawienie, e, pojawia mi się właśnie angielskie, że put the foot, czyli postawienie e, mocno po prostu na, jakby na swoim, albo e, uparcie takie jakby dążenie do tego, czego, czego my chcemy, tak? Czego tak jakby nie dopuszczamy innego zdania, innego tematu, tak, tak jakby do tej sprawy. Nie ma wyjaśnień, nie ma tłumaczeń. Bo <clears throat> zobaczmy, co się dzieje. W samym centrum Twoja energia, Król Pucharów. Król Pucharów mówi o dojrzałości tutaj, o y, tak jakby też o, y, o takiej zgodzie ze swoim charakterem, y, y, do, dojrzałości emocjonalnej. Jest tutaj pewna jakaś końcowa droga, ponieważ jakby pojawia się na końcu e, e, paź pucharów, e, albo tutaj się zaczynają nowe rzeczy, no mamy, prawda, paź i dziecko, albo nowe rzeczy się tutaj dla Ciebie zamykają, um, no albo tutaj ta pozycja Twoja jest naprawdę silna, <clears throat> dojrzała, masz klarowność w, w całej sytuacji e, i jakby wiesz, co powinieneś robić w tej sytuacji. No, paź jest posłańcem, paź zaczyna nowe rzeczy, pokazuje możliwości, one są takie do wzięcia bądź nie, bo to jest coś drobnego, coś, co jest pomysłem, jakby taką swego rodzaju zaczepką, ale prawda, Ty w całej tej sytuacji, mam wrażenie, widzisz potencjał, bo As Pentakli mówi o tym, że jest dobre ziarenko, zaczynamy coś, pojawił się pomysł bądź nowa osoba, która no, ma potencjał rozwoju, tak? No i właśnie mam wrażenie, że ruszasz tą przygodę i podejmujesz wyzwanie e, czegoś nowego. No, w swojej przeszłości mamy trójkę mieczy. Trójka mieczy, no, jest to karta e, mm, rozczarowań i takiego zmierzenia się z rzeczywistością, również złamanego serca, bo mamy takie duże serce dla kogoś bądź czegoś, które zostaje przebite. I e, jakby tutaj mamy tą przeszłość, pod spodem mamy dziesiątkę kijów i ponieważ mamy dziesiątkę, dziewiątkę kijów, dziewiątkę mieczy, prawda, ósemkę mieczy, dziewiątkę mieczy, mam wrażenie, że zostawiasz ze sobą coś, co było trudne, rozczarowujące i <clears throat> musisz również tutaj zachować pewną dyscyplinę w głowie, aby trzymać się swojego planu. Trzymać się również tego, tak jakby, co wypracowałeś, ale właśnie dziewiątka kijów mówi o tym, że mimo ran, mimo niepowodzeń stajemy, podnosimy się z tego, a dziewiątka kijów mówi o tym, że jesteśmy silni, że y, mamy za sobą armię, tak? Mamy za sobą to, co zbudowaliśmy. Dziewiątka kijów mówi o wytrwałości, o tym, że umiemy skumulować, wstrzymać energię, przytrzymać ją przy sobie, bo kije są energią, są e, rzeczami ekscytującymi, e, tymi, które właśnie powodują wrzenie, <laughs> tak? Dziewiątka mówi o tym, że jest tego bardzo dużo, ale trzymamy to w skupieniu, tak? Dziesiątka mówi o tym, że jest już tego naprawdę taki ogrom, nie da się tego utrzymać. Trzeba to tak jakby przeładować w końcu. Więc jest to skupienie i tak jakby te dziewięć kijów stoi za nim jako taki mur i nie dziewięć, osiem, prawda? I osiem mieczy jest dookoła niego. Ósemka mieczy mówi o splątaniu, ale mówi też o takim jakby swoistym więzieniu. Jesteśmy uwięzieni w czymś. Ale ósemka mieczy również mówi o rygorze, który sobie sami narzucimy, mam wrażenie, bo mamy u podstawy asa, prawda, pentakli i jedynkę, i asa, i maga, prawda? Czyli tworzymy coś. Tworzymy z tego, co mamy. Mamy asy dookoła, mamy nowe rzeczy. I u podstawy jest wielka siła woli tworzenia tego, czego chcesz. Która tak jakby z czego czerpie, tak? Bo z czego mag czerpie? No z króla pucharów, więc z dojrzałości, doświadczenia, e, prawda? Ponieważ jest to Twoja energia i stwarza dla siebie świat. E, więc ja myślę, że ta ósemka mieczy nie mówi o ograniczeniu e, widzenia jakby całej sytuacji, tylko o tym, że narzucamy sobie reżim. Ósemka mieczy właśnie pokazuje, mm, <laughs> pokazuje się tak, Przy, przy sportowcach, którzy codziennie rano wstają, jedzą o tej samej porze, ćwiczą o tej samej godzinie, e, są w takim reżimie i mają tą siłę woli wytrzymania w tym bardzo długo. I nie każdy tak potrafi. Więc ja myślę, że pilnujesz się tutaj, e, izolujesz się od czegoś bardzo szczelnie i dokładnie i tak jakby sa, sam, sam się tutaj powstrzymujesz, tak? Sam stoisz za tym murem, nie wychodzisz. Więc e, takie są Twoje zamiary, do tego dążysz w głowie, myślę o odizolowaniu się od czegoś. W całej tej sytuacji wyzwaniem jest cesarz. I cesarz mówi, no, cesarz pokazuje ważne życiowe decyzje. Może być to oczywiście osoba, która jest równie silna, bo to jest też siedzący na tronie, tak, cesarz. Tu owszem, może się pojawić jakby cała ta sytuacja w obrębie silnej osoby, również znaku wodnego, bo mamy tego króla, jakby w centrum uwagi. Cesarz również pokazuje zasady i pokazuje wielki szacunek do siebie, który wymagamy od innych. To jest ważna postać. To jest postać, która się szanuje, ceni, ma wymagania, ma również e, wizję i dyscyplinę, tak? On jest tutaj szefem, on kieruje sterem. Więc może być to tak jakby trudne w całej tej e, sytuacji i rzucać Ci tu wyzwanie. Bądź jest to trudna osoba, która e, właśnie ma swoje zasady takie nie do ruszenia. E, co nadchodzi? No, siódemka kijów, więc walka, e, sprzeciw, odpieranie. Siódemka kijów również może mówić o blokadzie, zwłaszcza że mamy pazia, pazia, pucha, e, pazia kijów. E, Paź kijów mówi o zaproszeniu do przygody, ale albo jest to ta nowa rzecz, która Cię interesuje, którą już zaczynasz, bo mamy właśnie ten, to, ten nowy, ten e, e, as pentakli i coś blokujemy. Siódemka kijów czasem jest taką kartą, kiedy nie odpowiadamy na wiadomości, kiedy blokujemy kogoś e, właśnie, czy w mediach społecznościowych, czy po prostu nawet nie dopuszczamy do, e, do siebie jakichś wytłumaczeń, tak? Jest totalnie, prawda, odizolowanie. Siódemka kijów mówi o waleczności, o tym, że nie boimy się własnego zdania i trzymamy się tak jakby z dala, tak, od, od jakichś potencjalnych czy przeszkód, czy wytłumaczeń, czy nawet pomocy, tak? Trzymamy się z daleka, chcemy sami.
No, siódemka kijów również pokazuje taką kartę lekkiego uśmiechu, że możemy się jakby zmierzyć z tym, co, jakby co rzuca nam los, bo sobie świetnie z tym radzimy. I to jest karta tak jakby osób, które nie boją się wyzwań. Co się dzieje w Twoim otoczeniu? No i właśnie tu się rysuje ten koniec i dziewiątka mieczy, mam wrażenie, jest związana z tym, co Ty postanowiłeś w głowie. Więc zakończenie, e, domknięcie pewnej sprawy, czyli karta świat i Twoje otoczenie, tak jakby, no dziewiątka mieczy pokazuje stres, czasem wstyd, czasem takie właśnie chowanie twarzy w, w dłonie, tak jakby żałujemy albo nie chcemy, tak jakby chowamy się przed czymś. Dziewiątka mieczy no, pokazuje e, wykończenie psychiczne, e, właśnie te sytuacje stresujące, niespanie po nocach. Mam wrażenie, że może być to po prostu uświadomienie sobie, że ten koniec, prawda, dziewiątka, czyli do dziesiątki, do takiego ostatecznego poddania się już jest tylko jeden krok. Tak więc może być tak, że w Twoim otoczeniu jest osoba, która przewiduje, że jest to już taki naprawdę koniec, koniec ostatni, <laughs> tak? Albo że on nadchodzi. Mo, m, m, no jest tu stres, żałowanie. Myślę, prawda, dziewiątka, dziewiątka z powodu uświadomienia sobie jakiejś izolacji, którą tutaj masz w głowie. Czego nie widzisz? No, pojawia się tutaj osoba, królowa kijów. Mam wrażenie, że może być to ktoś właśnie nowy, kto zaprasza Cię do zabawy. Tak? Jest to ekscytujące, może być to jakaś przygoda, flirt, coś, co jest ogniste, prawda? Ponieważ mamy właśnie e, król pucharów, paź pucharów, królowa kijów, e, e, paź kijów. Więc mam wrażenie, że jest tu ktoś nowy, ktoś, kto jest płomienny, e, coś, co będzie ekscytujące, e, ogniste i no ciepłe, tak? Jest to y, no, <laughs> płomienna energia, więc myślę, że tutaj jest szansa na jakąś na pewno przygodę i coś ekscytującego. Jak się wszystko kończy, no mamy pazia pucharów, więc coś wyskakuje z tego kielicha. Niespodzianka. Paź pucharów może mówić o niespodziewanym wylaniu się jakichś uczuć, bo są to uczuciowe sprawy, tak? Komunikacja, która może tutaj nastąpić, e, właśnie odnośnie tej królowej e, pucharów, e, królowej kijów. Tak? Więc no, pojawia się tutaj osoba, no to jest znak ognisty, ale mam wrażenie, że jest komunikacja W całej tej sytuacji komunikacja od kogoś, kto jest nami zainteresowany, no i coś się z tego rodzi. Pazie pokazują, że jest to coś drobnego, coś, co jest raczej zaproszeniem, które możemy przyjąć bądź nie. Ale nowe sprawy się tutaj dla Ciebie pokazują. No i myślę, że ponieważ tak jakby ktoś, ponieważ mamy te same kolory, prawda, czyli kije, kije, puchary, puchary, Ty wychodzisz ze szczerą propozycją i dostajesz również szczerą, tak? Ponieważ jakby to jest ten sam znak. Ktoś nie, nie pokazuje tutaj, jakby jest jasność w sprawie, czego chce ta osoba. Zobaczmy, jakie są e, rady dla Skorpiona. Jaka jest rada dla Skorpiona? Okej, no kolejny paź tutaj w tej talii to jest księżniczka Pentakli, ale e, księżniczka Pentakli, prawda, pokazuje tą energię, więc zdecydowanie warto zacząć drobnie, tak jakby pomału, bo e, paź pokazuje tak jakby umówienie się na lunch, na kawę. Jest to coś, co jest niezobowiązujące, coś, co pokazuje uczenie się albo poznawanie czegoś. Pokazuje również zaciekawienie, interesowanie się, chęć poznania czegoś nowego, e, eksperymentowanie, poznawanie e, właśnie, ponieważ to są uczniowie, więc oni jeszcze nie do końca wiedzą cokolwiek, ale ta energia pokazuje, że warto tutaj się tym zainteresować, tak? Bez jakiegoś wielkiego, prawda, wow na początku, <laughs> prawda, jakiejś deklaracji od razu, ale warto to e, obejrzeć dokładnie, tak? Tym bardziej, że mamy pentakle, pentakle, czyli as pentakli i paź pentakli, czyli warto to przyjąć. To może być, mogą być sprawy uczuciowe, może być to również jakaś propozycja nowej pracy, propozycja, zaproszenie, wiadomość, którą warto przyjąć. Ok, myślę, że to wszystko, Skorpiony. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.